No teraz jestem na swojej działce. No i najprostszy sposób na rozsiewanie grzybów, jeżeli nie zamierzamy ich spożywać, to po prostu rzucenie ich pod drzewa, z którymi wchodzą w mikoryzę. One tutaj mogą się rozsiać. Zobaczymy w przyszłych latach, bo tutaj wodnichy późnej nie widziałem. Może zacznie występować w tym miejscu. W ten sam sposób <clears throat> pozbywam się na przykład zarobaczwionych grzybów, zaczerwionych grzybów. Po prostu rzucam pod swoje drzewa na swojej działce z nadzieją, że wejdą w mikoryzę.